Witam was w kolejnym odcinku. I dzień drugi żniw. Kosimy dalej, znaczy dalej, no kosimy ten kawałek, tutaj mi zostało jakieś niecałe 3, 7,68 mam wykoszone. To 2,40 mi tu zostało. Zacząłem jakieś z 15 minut temu kosić. Jeden zbiornik calutki ukoszony. No i kosimy. Kosimy, zobaczymy, co to będzie. To jakoś gęstość tego jęczmienia coś koło 63, 64, 66, tak się waha. Z plonem to zobaczymy, jestem sam ciekaw, jak to wyjdzie w porównaniu nawet do naszego Galileo. Ale to się okaże później, jak to wyjdzie. Kończę to, jadę na następny kawałek 8 hektarów, tam już inny kombajn zaczyna i dołączę do niego, żeby to po prostu dzisiaj zebrać. Tu już rzepak tam jest naprzeciwko, tu już wszystko, większość rzepaków już poreglonowane u nas. Ja jeszcze nawet nie reglonuję, w ogóle nie wiem, czy będę reglonował, ale jeśli nawet będę, to nie teraz, bo on jeszcze jest zielony, w środku nawet. Także jeszcze mam czas. No i co, widzimy się coś później. Przed chwilą jeszcze w locie sypałem. Zapomniałem wam nagrać. Trochę wiatr, kurczę, wieje i z tej strony tak nie dorzuca. Sieczkarnia, a z tej za bardzo zarzuca. Tak nierówno chcieli, ale noże wymienione i ładnie tnie na kawałeczki słomę. Sieczkę robi, taką konkretną. No i co, tniemy. W jedną stronę już dojeżdżam. I mamy coś około pół zbiornika. No ja dojadę w drugą stronę i mam pełny czubaty zbiornik, także już nic więcej nie wejdzie. Po samą górę. Także co, do później. Przejeżdżam na kolejne pole. <clears throat> Taki problem, że w zbiorniku mam 3/4. No 3/4 zbiornika nie zmieściło się tam dwa metaltechy, moje te dwunastki są pełne.
Ściągają to na dwa ciągniki sobie, po jednej przyczepce. No jadę tutaj, tam kawałek mam jeszcze z kilometr, żeby dojechać, czy półtora. Na drugie pole tam stoją ciężarówki, kosi już kombajn. No i muszę to wysypać, muszę to po prostu przewieźć. No i tyle. Zbiornik jeszcze nie zamknięty do końca, kawałek jest otwarty, no bo się nie zamknie. Się nie zamknie, jak jest tyle nasypane w zbiorniku. Widzicie, kurzy się szyba cała, no z kurzu, tylko tyle co wycieraczka zebrała. A tak to uwalona z kurzu, kurzy się coś koło 14, 13,5% wilgotności teraz w tym momencie ma ten jęczmień. Bardziej tak 13,7. Także jest dobrze, ma nie padać. Jutro planuję jechać do siebie, tak jak mówiłem, i zobaczymy, jak to Galileo się popisze. Jestem na tym kolejnym kawałku, no już nie nagrywałem, już tyle nam tylko zostało, praktycznie tam i z powrotem wrócić. Tutaj już ładniejszy jęczmień leci, zresztą nie wiem, czy widzicie, na pewno widzicie połanie. Już ładniej leci, nawet na ślimak tutaj. Do zbiornika też ładnie leci, no. To jadę w jedną stronę i wracam do połowy i mam zbiornik. Mogłem sobie sprawdzić, kurczę, ile to wychodzi metrów w jedną stronę. Ile to wychodzi metrów w jedną stronę. No i co, mamy godzinę 18:26. Zaraz praktycznie to kończymy, gdzieś za 10 minut. Zjeżdżamy do domu i nie wiem, jeszcze może zdążę się obdmuchać na jutro. Przesmarować. Przesmarować sieczkarnię i rurę, bo to na dyszkę. I tyle. Najważniejsza chłodnica do odmuchania, filtry. I można jutro ruszać do nas w jęczmień. Mieliśmy sypać go na halę. No, ale jednak stwierdziliśmy, że od razu sprzedajemy. Bo moglibyśmy go przetrzymać, może by była lepsza cena. Ale moglibyśmy to zrobić tylko do momentu, czy gdzieś koło miesiąca, dopóki nie zacznie schodzić z pola pszenica, bo całą halę wyjdzie nam tak, w tym roku ma więcej hektarów trochę pszenicy niż w poprzednim. I wyjdzie nam tak, że będą dwie połówki na hali zasypane pszenicą. Dlatego no od razu ten jęczmień sprzedajemy i nie bawimy się tutaj w przetrzymanie go. Widzicie, w jedną stronę, a tu już praktycznie 2/3 zaraz zbiornika będzie.
Czyli do połowy gdzieś około wrócę i. Tutaj już jeżdżę tak 5 na godzinę do 5,5. Bo tu lepiej leci, tak mówiłem. Tam były, nie wiem, czy widzieliście takie pasy. Pasy, gdzie był ten jęczmień taki słabszy. Prawdopodobnie po prostu to był, no grzyb zaatakował go. Oj, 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 co tu? Chyba zajączek sobie. Zajączek chyba sobie. O jak, zajączek. Zajączek sobie tutaj biegnie, nie wiem, czy widzicie. Muszę na niego uważać. O, poszedł. Poszedł, niech idzie. Nie, to sarenka mała! Ja mówię zajączek, a to sarenka mała, malutka. Ona się tu w tym jęczmieniu zapodziała. To sarenka była. Ja mówię zajączek, kurczę. Blade. O, już słońce powoli zaczyna zachodzić. To i tak już wcześniej, mamy 18 godzinę. Nie wjadę pod górę. Patrzcie, kopie się Tucano. Widzicie te ślady? Nie wjadę pod górę, coraz stromo, u nas mokro, zresztą widzicie jakie błoto. Lexen 570. Kosi razem ze mną. Ładny zachód słońca, znaczy zachód słońca, jeszcze słońce wysoko jest, ale już dni coraz krótsze. I co jeszcze u mnie i koniec. Na razie, po żniwach. Czekamy na rzepaki. Co to będzie z tymi rzepakami?
Także już zjeżdżamy, to by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Siemano.